Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Dziś jest czwartek, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam do wysłuchania sto piętnastego odcinka podcastu A I Codziennie. Wojna o przyszłość sztucznej inteligencji nabiera na sile, a w jej centrum znalazł się ostatnio Elon Musk. Zapewne o tym słyszałaś, słyszałeś. Postanowił pan Musk podjąć kroki prawne przeciwko firmie OpenAI, firmie, którą sam zakładał. No, nie sam. Niemniej jednak brał w tym zakładaniu OpenAI bardzo istotny udział. Później z tego projektu się wycofał. Musk oskarża organizację i jej obecnego dyrektora Sama Altmana o odchodzenie od pierwotnych założeń związanych z tym, że OpenAI jest fundacją, fundacją non-profit. Odchodzenie od tych założeń i kierowanie działań w stronę tych, które po prostu generują zyski. Musk stawia te zarzuty w kontekście bliskiej współpracy OpenAI z Microsoftem. Microsoft z kolei zainwestował w OpenAI miliardy dolarów, stając się znaczącym udziałowcem, dzięki czemu korzysta z jej technologii do tworzenia swoich narzędzi A I. A przy okazji, jak już mówię o Microsoftie, to ja mam od dzisiaj licencję Copilot w Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Jeszcze no, nie widziałem żadnych zmian w tym pakiecie, bo ta licencja się musi tam przeprocesować jakoś przez cały dzień. Pewnie jutro, jutro będę miał do tego dostęp i jak tylko sobie potestuję tego Copilota w, w Office, oczywiście nagram, nagram o tym odcinek. Ale idziemy dalej. Mamy wątek związany z Elonem Muskiem. Zdaniem Muska OpenAI zdradziło pierwotne intencje, skupiając się na zyskach zamiast na dobru ludzkości. Musk utrzymuje, że jego początkowa inwestycja i wsparcie w firmę miały pomóc stworzyć organizację, która mogłaby konkurować z Google i jego projektem DeepMind, oferując technologię A I szeroko dostępną, no i bezpłatną. W odpowiedzi na te zarzuty OpenAI opublikowało na swoim blogu e-maile, które rzucają nowe światło na zaangażowanie Muska w działania firmy. Te maile ujawniają, że Musk dążył do połączenia OpenAI z Teslą, a także proponował znaczące finansowanie, które miało zapewnić organizacji mocną pozycję w świecie A I.
No, czyli wydaje się, że no to takie działania, jakie podejmuje w tej chwili Microsoft tak naprawdę. OpenAI w swoim oświadczeniu wyraża rozczarowanie tą postawą Muska, podkreślając jednocześnie swoje zaangażowanie w realizację misji non-profit. Firma podkreśla, że pomimo zmian organizacyjnych nadal skupia się na dostarczaniu narzędzi A I, które mogą przynieść wszystkim nam korzyści. Sytuacja pokazuje, duża jest dynamika świata sztucznej inteligencji, gdzie dążenie do innowacji splata się z interesami biznesowymi, no a przecież w grę wchodzą tutaj miliardy, już nie miliony, a miliardy dolarów. Spór między Muskiem a OpenAI to nie tylko walka prawna, ale również debata o przyszłości technologii i jej wpływie na całą ludzkość. A teraz przenosimy się na maleńką karaibską wysepkę Anguilla, która stała się nieoczekiwanym beneficjentem rosnącej popularności sztucznej inteligencji. Wszystko dzięki swojej domenie internetowej A I, końcówce A I, która przypadkowo pokrywa się ze skrótem oznaczającym sztuczną inteligencję. Chodzi oczywiście o Artificial Intelligence. Przez lata Anguilla utrzymywała się z turystyki i rybołówstwa. Pojawienie się technologii takich jak ChatGPT spowodowało gwałtowny wzrost zainteresowania domeną A I, co z kolei przyniosło wyspie niespodziewane zyski. Rząd Anguilli, który zarządza rejestracją krajowych domen, zauważył znaczący wzrost sprzedaży tych domen, co bezpośrednio wpłynęło oczywiście na budżet kraju. Zyski z rejestracji domen osiągają obecnie około trzy miliony dolarów miesięcznie. Te dodatkowe środki pozwoliły rządowi na spłacenie części zadłużenia kraju, a także zniesienie podatków od nieruchomości dla budynków mieszkalnych. Zgodnie z prognozami przychody z domeny A I mogą w nadchodzących latach jeszcze wzrosnąć, osiągając łącznie siedemdziesiąt dwa miliony dolarów na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co ciekawe, domeny A I przyciągnęły uwagę wielkich technologicznych graczy, w tym startupu Elona Muska, o którym chwilę wcześniej był cały akapit, jego startupu X A I, a także gigantów takich jak Facebook czy Google. Największa transakcja, tu kolejna ciekawostka, która dotyczyła sprzedaży domeny z końcówką A I, to była domena U, U kropka A I i ta transakcja opiewała na siedemset tysięcy dolarów. I to no, daje do myślenia, pokazuje, jak wysoką wartość mają obecnie internetowe domeny związane właśnie z A I. Wystarczy dopisać sobie do jakiegokolwiek produktu usługi A I i już mamy wzrosty.
Tu ciekawostka, Anguilla nie jest jedynym miejscem, które zyskało na unikalnej domenie swojego kraju. Podobny przypadek dotyczy wysp Tuvalu i ich domeny T V. Chociaż w ich przypadku współpracują oni z partnerami komercyjnymi przy sprzedaży tych domen. Być może nawet nie wiesz, gdzie ten kraj, te wyspy leżą. To jest mikroskopijny atol. Spojrzałem sobie na mapę przed chwilą, też nie miałem bladego pojęcia, gdzie ta wyspa, gdzie ten archipelag leży. I to jest mikroskopijny atol, który jest położony na północ od Nowej Zelandii i na wschód od Australii, na Oceanie Spokojnym. No, dalej to już jest tylko Polinezja Francuska i Bora Bora, potem tysiące kilometrów i zachodnie wybrzeża Ameryki Południowej. A więc zupełnie przypadkowo takie egzotyczne miejsca również mogą korzystać z obecnej, bieżącej koniunktury. Przechodzimy dalej. Chciałbym Ci teraz polecić bardzo ciekawy wywiad z Nicolą Mendelsohn, obecnie dyrektorką do spraw działalności globalnej w firmie Meta, czyli firmie będącej właścicielem między innymi Facebooka, Instagrama, WhatsAppa. Ta pani podzieliła się z Business Insiderem swoimi przemyśleniami na temat rosnącego znaczenia sztucznej inteligencji i generatywnej sztucznej inteligencji w biznesie. Z jej perspektywy A I jest nowym źródłem wartości, które może zapewnić firmom przewagę konkurencyjną. Mendelsohn podkreśla, że firmy powinny eksperymentować z nowymi technologiami A I, aby po prostu nie zostać w tyle. Podczas rozmowy, do której Cię odsyłam, zachęcam do jej przeczytania, link oczywiście w notatkach odcinka możesz znaleźć. Podczas tej rozmowy Mendelsohn przytoczyła przykład polskiej firmy, firmy Komputronik, która dzięki wykorzystaniu narzędzi A I do automatyzacji reklam na Facebooku osiągnęła czterdziestoośmioprocentowy wzrost wartości sprzedaży. Narzędzia takie jak Advantage Shopping Campaigns wykorzystują A I i uczenie maszynowe do efektywniejszego docierania do klientów i do zwiększania sprzedaży. Meta, dążąc do usprawnienia marketingu cyfrowego, zmniejszyła liczbę kroków potrzebnych do zaprojektowania kampanii z jedenastu do zaledwie dwóch i ułatwiła w ten sposób dostęp do narzędzi A I dla przedsiębiorców z sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Dzięki tym zmianom nawet mniejsze firmy mogą korzystać z zaawansowanych technik profilowania i targetowania, co czyni działania marketingowe jeszcze łatwiejszymi i bardziej efektywnymi. Ponadto Meta pracuje też nad wprowadzeniem kreatywnych funkcji dostosowywania reklam opartych na A I, które umożliwią generowanie tła dla zdjęć produktowych, automatyczne tworzenie wersji tekstowych reklam oraz dostosowywanie obrazów do różnych formatów. Te narzędzia mają na celu pomóc firmom w tworzeniu skuteczniejszych treści reklamowych przy jednoczesnym oszczędzaniu czasu i zasobów. No i myślę sobie, że mają pomóc firmie Meta zarabiać jeszcze więcej. To jest oczywiste. Meta planuje również wprowadzenie rozwiązań A I for Business, w tym chatbotów, które będą odpowiadać na proste pytania klientów. Dzięki temu przedsiębiorcy będą mogli skoncentrować się na bardziej złożonych zapytaniach, zwiększając tym samym jakość obsługi klienta. Mendelson zauważa też, że jesteśmy świadkami rewolucji A I, która przekształca sektor marketingu cyfrowego. Zachęca firmy do eksperymentowania z nowymi rozwiązaniami A I, argumentując, że takie działania są obecnie jednym z najtańszych sposobów na efektywne dotarcie do klientów. Przedstawicielka Meta przekonuje, że innowacyjne podejście do reklamy i do marketingu przełoży się na znaczący zwrot z inwestycji, podkreślając, że nie warto pozostawać w tyle. A teraz zapraszam do wysłuchania sekcji A I Codziennie Toolbox. Przedstawi ją znana Ci doskonale moja współprowadząca ten podcast Aśka. Zastanawiam się, czy nie powierzyć na stałe tego zadania właśnie Joannie. Posłuchaj dzisiejszej edycji, zobaczymy, jak Aśce pójdzie.
Cześć, z tej strony Aśka. Dziś chciałabym polecić Ci Ideogram A I. Jest to narzędzie do generowania obrazów z tekstu, które wyróżnia się na tle konkurencji dzięki kilku unikalnym funkcjom. To narzędzie zostało założone przez byłych badaczy z Google Brain i zyskało znaczne wsparcie finansowe na początkowym etapie swojego rozwoju, co świadczy o jego potencjale i innowacyjności. Główne cechy, które wyróżniają Ideogram A I to możliwość integracji tekstu z wizualizacjami A I. Umożliwia to tworzenie efektywnych plakatów, reklam czy infografik z tekstem. Różnorodność stylów. Użytkownicy mają do wyboru wiele stylów, takich jak typografia, grafika, anime, portret czy grafika trzy D. Dostosowywanie proporcji obrazu. Możliwość wyboru odpowiednich proporcji obrazu dla różnych zastosowań, na przykład na Instagram czy w szerszym formacie Full H D. Funkcja Lucky Star, która dodaje element losowości, inspirując do twórczego myślenia. Wysoka jakość tekstu. Jak być może wiesz, modele generujące grafikę mają problem z tekstami, ale Ideogram A I jest szczególnie skuteczny w tworzeniu tekstów na grafikach. Chociaż też nie jest nieomylny. Obecna wersja jest otwarta dla wszystkich. Ideogram A I oferuje darmowy dostęp do swojej platformy bez ograniczeń. Wyróżnia się na tle konkurencji takiej jak Midjourney i DALL-E, nie tylko dzięki swojej specjalizacji w generowaniu tekstu w obrazach.
Dla mnie dużą wartością jest to, że jest banalnie prosty w użyciu. Na przykład Midjourney. Jeśli nie znasz Discorda, może być trochę przytłaczający. A na przykład DALL-E jakościowo jest trochę gorszy. Dla mnie świetną rzeczą w Ideogram jest tablica z grafikami stworzonymi przez użytkowników. Znajdujesz sobie coś, co ci się podoba, a następnie możesz podejrzeć prompt, który służył do stworzenia tej grafiki, możesz go zmodyfikować i dostosować do swoich potrzeb, a następnie wygenerować grafikę. Świetnie to działa. Ideogram A I oferuje zarówno darmowy, jak i płatne plany subskrypcji, co pozwala użytkownikom wybrać opcję najlepiej dopasowaną do ich potrzeb. Plany płatne kosztują osiem lub dwadzieścia dolarów miesięcznie i względem wersji bezpłatnej różnią się liczbą obrazków, które możesz stworzyć, ich jakością czy tempem tworzenia. Podsumowując, Ideogram A I jest przyjazną dla użytkownika platformą A I do tworzenia obrazów z tekstu, oferującą mnóstwo możliwości artystycznych i personalizacji, co czyni ją interesującą opcją dla osób szukających narzędzia do tworzenia unikatowych wizualizacji. Dziś to tyle ode mnie. Dziękuję za wysłuchanie sekcji A I Codziennie Toolbox. Do usłyszenia następnym razem.
Dzięki, Aśka, za przedstawienie tego narzędzia. Faktycznie Ideogram jest, jest fajnym, bardzo fajnym narzędziem. Korzystam z niego regularnie. Polecam Ci to też bardzo serdecznie. A tymczasem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za wysłuchanie go. Życzę Ci miłego dnia i słyszymy się jak zwykle jutro. Cześć!
To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie A I Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept audio.